W tej części pokażę, jak wykonać korbę naszego wału. Zaczynamy od kreatora wyciągnięcia. Tutaj program nam rozpozna punkt charakterystyczny. Klikamy w niego. Chcemy stworzyć nową, nowy element, więc stworzymy nową część. Klikamy zakończ. Teraz kółkiem środkowym obracamy widok i pobieramy krzywę funkcją rzutuj. Zaznaczamy krawędź. Jest zrzutowana krzywa. Teraz klawiszem F siedem prostujemy widok. <clears throat> W tym momencie trochę zniekształcona kamera, można sobie ją wyłączyć tutaj za pomocą tej ikony. Funkcją konstrukcja krzywą przez dwa punkty poprowadzimy prostą w dół. Prawym przyciskiem myszy zakończamy, wpisujemy wymiar dwieście sześćdziesiąt. Wyłączamy linię konstrukcyjną, czyli taką pomocniczą i wybieramy funkcję środek promienia, aby naszkicować okrąg. Rozpoczynamy z pierwszego punktu, prawym przyciskiem myszy zakończamy i wpisujemy wymiar dwadzieścia pięć, Enter. Jeszcze raz z tego samego punktu drugi wymiar na czterdzieści. I wracając do naszego pierwszego tutaj okręgu pobranego, dorysujemy okrąg o promieniu siedemdziesiąt. Mając teraz grupę tych okręgów, stworzymy tutaj styczną przez okrąg, który ma dwa punkty styczne. Zaznaczamy pierwszy punkt, drugi i prawym przyciskiem myszy zakończamy, wpisujemy trzysta, promień OK. Nożyczkami przecinamy krzywe, które są zbędne. Te relacje zawsze można sobie zablokować, klikając lewym przyciskiem myszy. Krzywą zaznaczamy i funkcją odbicie lustrzane przenosimy na drugą stronę. Teraz zbędne, zbędne krzywy usuwamy, czyli ta i ta, i funkcją przez polilinią prowadzimy prostą z, z tego punktu. Tutaj prawym przyciskiem myszy zakończamy, wpisujemy wymiar czterdzieści pięć. Teraz pionowo w dół na trzydzieści, również prawym przyciskiem myszy zakończamy. I teraz tutaj nam się złapie, zesnapuje nam się krzywa, zakończamy.
Escape'em wyłączamy funkcję. Dwie krzywe teraz przenosimy na drugą stronę opcją lustro. Zakończamy i przeciągamy tą krzywą na drugą stronę. Teraz potrzebujemy usunąć elementy, które są zbędne, czyli ta krzywa, ta krzywa, ta, ta, ta i ta. OK. I tutaj dodamy sobie, nawet chyba za dużo usunąłem, ale to nie szkodzi. Dodamy sobie promień przez podobny okrąg, który będzie miał, będzie wyznaczony przez dwa punkty styczne. Z tą krzywą do tej krzywy i prawym przyciskiem myszy zakończamy, wpisujemy dwadzieścia, Enter. Teraz sobie go docinamy. Te krzywy usuwamy. Powstały promień sobie przenosimy na drugą stronę odbiciem lustrzanym. Tutaj zakończamy. Usuwamy pozostałe krzywe nożyczkami. I mamy wykonany pierwszy element korby, więc zakończamy tą funkcję. Tą korbę przesuwamy sobie na środek. Wystarczy przesunąć o pięć milimetrów za pomocą narzędzia Tribal. Pokazywałem wcześniej, jak ono działa. I teraz tak, klikamy prawym przyciskiem myszy na niebieski, niebieską część, która się podświetla na niebiesko. Ukrywamy niezaznaczone i wykonamy tutaj wycięcia, zaokrąglenia i odsunięcia, wyciągnięcia. Wybieramy kreator wyciągnięcia, zaznaczamy punkt również charakterystyczny, który tutaj się pokazuje. Wybieramy funkcję usuń materiał, klikamy dalej, dalej i tutaj podajemy wymiar dziesięć. Nie wiem, czy tutaj kliknąłem usuń materiał, jest usuń, więc zakończam. Pobieram krzywę funkcją rzutuj. Tworzę sobie ze środka dwa okręgi z tego punktu do tego i z tego środka do tego punktu, a pozostałe krzywe usuwam nożyczkami.
Mamy już utworzony zarys naszego wyciągnięcia, więc zakończamy. I taki zarys przenosimy na drugą stronę, więc włączamy tribal, klikamy spację. Przy odznaczonym tribalu możemy go ustawić na środku krawędzi, czyli wyznaczyliśmy oś lustra, klikamy spację i prawym przyciskiem myszy klikamy odbicie lustrzane, połącz tutaj. Teraz tą samą funkcją, kreatorem wyciągnięcia, usuniemy dalszy materiał. Z tym, że tutaj dajemy wysokość już, głębokość jakby tego usunięcia na pięć. Pobieramy krzywę. Funkcją odsunięcia odsuwamy krzywę tylko do środka i chcemy odsunąć tę krzywę na dziesięć milimetrów. Zakończam. Podczas włączonych, podświetlonych żółtych linii, żółtych krzywych, delete'em, klawiszem delete usuwamy linię, zaznaczamy wszystkie linie, dodajemy zaokrąglenie i z jednego naroża zaczynamy lewym przyciskiem myszy, a prawym zakończamy i wprowadzamy tutaj wymiar pięć. No i chyba będzie o pięć. Zakończ. Podobnie to wycięcie symetrycznie chcemy przenieść na drugą stronę, więc klikamy spację, blokujemy sobie oś, ustawiamy na środku, w środku osi tribal i prawym przyciskiem myszy klikamy połącz tutaj. Dodamy sobie otwory. Również tutaj program nam wyszukuje środki. Zmienimy od razu średnicę na dwadzieścia i taki otwór przeniesiemy sobie na drugą stronę, włączając narzędzie tribal i przenosząc prawym przyciskiem myszy. Upuszczamy jako połącz tutaj. Daje to nam taką możliwość, że jak w pierwszym otworze wykonamy modyfikację, to sklonowane nam się również zaktualizuje. Cofnąłem kontrol Z. Dodamy tutaj zaokrąglenia na pięć milimetrów.
No i tutaj tą ścianę zaznaczyłem, więc ją usunę i zaznaczę jeszcze raz samą krawędź. Tutaj też krawędź i zakończamy. W zasadzie naszą korbę mamy już, górną część korby zrobioną. Dolną część wystarczy zrobić w ten sposób, że zaznaczamy korbę, włączamy tribal. On już jest ustawiony tutaj równolegle do tej ściany. Wysokość jego jest też na zero, więc klikamy prawym przyciskiem myszy, odbicie lustrzane i kopiujemy taki kształt w dół. Mamy drugą część, mamy skopiowane wszystkie te funkcje. Funkcje nam są, nam są niepotrzebne, więc shiftem zaznaczamy je. Otwory nam się przydadzą, więc je zostawimy. Zaokrąglenie usuwamy. I teraz zaznaczamy bryłę z Altem, klikamy prawym przyciskiem myszy edytuj przekrój i tworzymy okrąg funkcją środek promienia z tego środka do tego punktu i usuwamy krzywe, które, które są zbędne. Czyli to wszystko, to, ta krzywa i ten prosty odcinek, który tutaj idzie w ten sposób. Wydaje mi się, że wszystkie krzywe są już usunięte, więc zakończamy. Mamy już naszą dolną część korby. Teraz y, dodamy sobie śruby. Otwieramy tutaj katalog specjalny narzędzia. Wybieramy elementy złączne, przenosimy na środek i program wygeneruje tutaj nam <clears throat> od razu śrubę. Zmienimy tylko długość śruby na dziewięćdziesiąt, dodamy podkładkę i nakrętkę, klikamy OK. <clears throat> Jeszcze potrzebujemy sobie dosunąć tą śrubę, więc ją zaznaczamy z kontrolem i z shiftem, włączamy tribal i po prostu dosuwamy do ściany. Taką śrubę możemy skopiować na drugą stronę, zaznaczając ją, wybierając tribal i przenosząc prawym przyciskiem myszy, klikając połącz tutaj. Czyli to również będzie taki sklonowany obiekt. <clears throat> Teraz klikam prawym przyciskiem myszy i wyświetlam wszystko. Mogę jeszcze na przykład zgrupować całą korbę w złożenie.
I powiedzmy <clears throat> ją obrócić. Tribal. O sto osiemdziesiąt stopni. <clears throat> Mamy już kompletną <clears throat> korbę.